Cops and Robbers. Policja versus złodzieje. Witam was w kolejnym odcinku z tej serii. Jest to już szósty odcinek z tej oto serii. Chciałbym też powiedzieć, że na ten moment po poprzednim odcinkiem jest 5 łap w górę, czyli kolejny odcinek, czyli oczywiście ten. Oraz to oznacza to, że będzie specjalny odcinek z Cops and Robbers już niedługo, więc oczekujcie. Na razie bym wam polecał zostawić 4 łapki w górę, aby był kolejny odcinek. Jeśli nadal lubicie tę serię, 4 łapki w górę. No i co? Zaczynajmy! Witam z powrotem w więzieniu. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku GTA, Minecraft Cops and Robbers, lub bym powiedział GTA. Witam was w kolejnym odcinku Cops and Robbers w Minecraft. Jeśli wam się ten odcinek spodoba, zostawcie 4 łapki w górę, aby nie przegapić kolejnych odcinków. I zostawicie pod poprzednim odcinkiem 5 łap w górę, za co wam naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo dziękuję. Wiecie, co to oznacza? Specjalny odcinek już wkrótce. Będzie oczywiście po tym, czyli to będzie siódmy odcinek, bo ten jest szósty. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No i co? Zaczynajmy. No i zaczynajmy. W takim razie, let's go everybody. Jestem z powrotem, więc lecimy dalej. O, no co, czemu nie chce mi wypuścić z więzienia? Może próba z nożem. Co, albo nie. Ucieczką przez dziurę. O, właśnie. Na przykład. Więc zacznijmy sobie kopać. A, ja miałam ogólnie, mam taki plan wam powiedzieć, co mniej więcej na tym specjalnym odcinku będzie. Na pewno będziemy w tym więzieniu. Tylko będą trochę takie, czy ktoś będzie jako gość, to o to chodzi w tym specjalu. Dowiecie się już niebawem. Panie, trzymaj to wszystko. Ja odkładam kilo. Na pewno nie będzie żadnego gościa, to od razu mówię. Będzie to po prostu specjalny odcinek, też związany z więzieniem i też z jakimiś aktywnościami z więzienia. Czy z kimś nagram, dowiecie się tego już niebawem, bo przygotowałem to bardzo dobrze, więc po prostu musicie czekać, a naczekacie się. Okej, tyle jedzonka nam starczy, dzięki wielkie. Narkwold, czy jakoś tam. Dobra, idziemy. Ogólnie ostatnio tak sobie pomyślałem, że jedyną serią, jaka aktualnie jest z Minecrafta, jest Cops and Robbers i ewentualnie jakiś inny film się pojawi. A czemu mam jabłko na plecach? Wygrałem nowego moda na edytowanie postaci, którą gram, ale jak widać, mam jabłko na plecach. Mniejsza o, dobra, mniejsza o to. Zginął! Zginął! Czy ja przeżyję? O, przeżyję. Spadam stąd i idziemy do celi, bo uciekamy w końcu dziurą. Hello. Idziemy do celi na luziku. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Ej, proszę pana, proszę zobaczyć tamto coś. Widzi tam pan tego gościa? Nie no, udaję, ale... O, tam się patrzy, tam się patrzy, tam się patrzy. Ja będę miał czas zamordować tego. O nie. Gość mnie zabił! Świetnie. Kolejna próba, poproszę. Pato inteligencja. Kolejna próba, proszę państwa. Druga próba. Nie wiedziałem, że aż tak zmarnuję tamtą próbę. Dziura spalona. Więc elit szafa dawajmy. Ale od razu wyskakuje z elytrą i nie ma żadnego ale. Nie jakichś cudowań, czy nie wiadomo czego. Bo to przedłuża mój czas. Wezmę sobie kolejny kilo. Dzień dobry, dzień dobry, witam, witam. I zbierzemy kolejny ten. Ok? Tak będzie wyglądała druga próba. Wydaje się prosta, ale zaskakująca. Jestem dziwny. Moi drodzy, jestem ja jestem dziwny. Proszę, trzymaj. No! Czemu to nie działa? Przecież jak się, a nie, jak się spamowało, to tak zawsze było. Ale nie wiem, może to było w nowszych wersjach, a ja jestem... A my gramy na 1.12, bo to jest ogólnie 1.12, bo większość tych modów jest na 1.12. Te lampy, te stawiania pedów, NPC-ów, to wie... Ja jestem z powrotem, bo usłyszałem zombiaka. Jeszcze z innego moda mi się zombiaki respią, na którym mam bronię. Tak, tak, tak. Dobra, weźmy sobie kilo na wierzch. I wychodzimy z kicia. Okej. I idziemy sobie z chlebem. Znów z jabłkiem na plecach. No jakby inaczej. Świetnie. Wbijamy tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. Żeby go nie uderzył. Dzień dobry. Tak to się... Ej, on mnie nie zauważył, goddammit. Co się stało? Tutaj jakbyś wiedział, że tak się stanie. Mniejsza o to. O. Witamy creepery, szkielety, zombiaki. No bo jakby inaczej, mój świetny działający Minecraft. A zróbmy może tak, żeby od razu, jak wyjdziemy tu na górę, żeby założyć elektryk. I to będzie ostatnie piętro, tak? Okej. Tak.
Czemu zawsze jeden to tak opóźnia się? Nie wiem. Żeby teraz tego nie spaprzeć. I zaliczone! Gratulations, confirmations. Juhu! Gratulations, confirmations. Przeszliśmy oto drugą rundę, proszę Państwa. Przeszliśmy, moi drodzy, drugą rundę, więc jesteśmy super. Juhu! Teraz was wyczerpię na game modzie. Ciebie zwłaszcza. Juhu, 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 juhu. Zamorduję ich wszystkich i wtedy będę myśleć. Aha, wszyscy zdechli. Tak brzydko mówiąc, więc kolejna próba. Let's go! Próba TNT, jak zawsze. Tylko mam dzisiaj jakiś pewien inny pomysł na próbę z TNT. Ja to wam jeszcze nie zdradzę. Do tej próby jest nam potrzebny kilof, nóż, pistolet, no i wszystko ten. Znaczy to jest mój początkowy plan, ale później się może okazać, że mi to w ogóle nie będzie wcale potrzebne. Dzień dobry, widzę już kolejny raz przychodzę któregoś dnia. Zbieramy sobie pięknie tutaj, pyk, pyk, pyk. No i zebrane byczki moje kochane. Znaczy nie, bo to mówię tak typowo influencerka. Proszę. Proszę groszek. A ja odkładam, bo ja idę do kuchni, siema siemandero. I biorę żarełko. Nie będę brał noża, ja sobie dam radę bez noża. Patrz, jak to się robi. To się robi tak. Tyle jedzenia nam powinno starczać. No to będzie cwany plan, moi drodzy. To będzie cwany plan. A, bo to jeszcze na plecach będzie mi widać i to jest w ogóle głupie. Czy dam radę zabić wojskowego kilofem? Wątpię, wątpię. Jak nie, zrobimy jeszcze czwartą próbę. Bo nie chcę mieć bardzo krótkiego filmu. Dzień dobry. O! On jest mocny! Ty, on jest za mocny! O ty mendo pitolona. Co, nie czekniesz? No chodź. No i pięknie. Okej, udało się. O nie, bo mam naboje na plecach, dobra. Dzień dobry. Jak tam dzionek mija? <clears throat> Pewnie zapytać się, co ty zamierzasz, Kryser? Masz TNT, czemu nie atakujesz? Ponieważ mam bardzo cwany plan. Ale nie, w sumie nie wchodzimy na ten góry, patrz. To będzie na spokojnie wykonany ten challenge. Jak mamy sobie tutaj, zrobimy sobie dziurę, która wysadzi nam tunel. Tak, widzicie? Inteligencja 1000. Teraz patrz, pyk, pyk, pyk.
No nie, żeby to mi nie otworzyło się. I patrzcie. Robimy pyk, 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 o, pyk, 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 pyk. No i co? Teraz rozruba jest. Odsuń się, bo ci sprzedam. No zobaczcie, jak to teraz pięknie wygląda. I na luziku robimy sobie backflipy takie, o, ciekawe takie backflipiki. A tak naprawdę wykupujemy się, o, i uciekliśmy z więzienia, więc gratulations. Gratulacje dla mnie. Dziękuję, dziękuję, nie było trzeba. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Sorki, jeśli odcinek był strasznie krótki. Ale śpieszę się strasznie. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Czekajcie na specjał, bo specjał będzie najlepszym filmem z tej oto serii. No i co? Dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę. No i trzymajcie się na razie. Cześć!